Początki Pałacu Saskiego to rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty pierwszy. Jan Andrzej Morsztyn buduje piętrowy barokowy pałac. Pałac w tysiąc siedemset trzynastym kupuje król August drugi Mocny i rozpoczyna jego przebudowę ukończoną jedenaście lat później. Przebudowany pałac stanowi jedno z założeń urbanistycznych tak zwanej osi saskiej. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku Adam Idźkowski tworzy na zlecenie nowego właściciela Iwana Skwarcowa plan jego przebudowy w stylu klasycystycznym, rozbierając część środkową pałacu i dodając w tym miejscu kolumnadę. Zmodyfikowano także oba skrzydła boczne pałacu. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Pałacu Saskim ulokowano sztab generalny Wojska Polskiego. Pałac Saski był siedzibą biura szyfrów. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku trzech matematyków, Marian Rejewski, Jerzy Różycki i Henryk Zygalski, złamali kod niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Przed budynkiem ustawiono pomnik księcia Józefa Poniatowskiego. W arkadach Pałacu Saskiego zlokalizowano grób nieznanego żołnierza. Po wybuchu drugiej wojny światowej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pałac zajął Wehrmacht. Po upadku Powstania Warszawskiego Niemcy wysadzili w powietrze Pałac Saski. Ocalał tylko fragment arkad z grobem nieznanego żołnierza. jedenastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku podczas obchodów setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę prezydent Andrzej Duda podpisał deklarację o restytucji Pałacu Saskiego, Pałacu Brühla i zachodniej pierzei kamienic przy ulicy Królewskiej. Już niebawem perły architektury na nowo wpiszą się w krajobraz Warszawy.